Rebelia rośnie w siłę, a ja was witam w kolejnym odcinku z gry Age of Darkness Final Stand. Tak, dzisiaj troszeczkę ochłonąłem po tym, co było wczoraj, no, przynajmniej wczoraj, e, kiedy to nagrywam. I dzisiaj już lecimy e, sobie normalnie z naszą serią. Tak, no <laughs> przypomniało mi się, jakie błędy ma ta gra i tak trochę zrage'owałem. Ale, ale jest okej, prawda? Nie ma co się denerwować, prawda? To jest early access, tak jak ja tutaj powtarzam bardzo e, często. Postawmy sobie Wood Workshop. No ja go postawię tutaj, myślę, to najlepsze miejsce. Dobra, oni tam sobie dają radę. E, fajnie było, moim zdaniem, Cyrus powinien mieć e, e, pasywkę, umiejętność pasywną, e, że e, on, on daje pobliskim jednostkom e, zapalające strzały. Chociaż z drugiej strony na to jest upgrade specjalny, prawda? Tutaj. E, więc może byłoby to trochę zbyt O P. To jest tak naprawdę swoisty upgrade, prawda? E, dobra. E, panowie niech się cofną. Dać sobie tutaj chyba radę, nie? Zobaczmy, najwyżej łuczniczkę cofniemy. No dobra. E, wy atakujcie. Łuczniczka niech się tutaj cofnie. I udało się. Ta, Cyrus ma ogromny zasięg, więc e, on sobie tutaj naprawdę świetnie daje radę. On jest naprawdę świetnym bohaterem. Świetnym, świetnym bochciem jest. Ja tak nazywam bohaterów. Dobra. E, jeszcze tutaj postawmy domeczek. A, no i co? Baraki ja bym postawił tutaj, bo to nam od razu też mapę odkryje. I baraki postawię pod trójeczką. Tak, jakby co to jest tak, że jak, że jak klikniecie trójkę, to wam się zaznaczone tutaj e, włącza i zaznaczacie je Ctrl plus, plus którykolwiek z, e, którakolwiek z cyfr. Całkiem poręczne. Zazwyczaj to jest e, Shift plus jakaś z cyfr, ale nie w tym przypadku.
I'm ready.
Ja bym tutaj też trochę zajął terenu, bo to jest to zamknięte. Dobra. E, czekajcie, bo gdzieś tutaj... Czy tutaj nie było tak, że nam brakowało ludzi? Chyba się to automatycznie uzupełniło, jak się drewno. Ej, wy! Kurde, chodźcie tu. Co wy sobie myślicie, że możecie tak sobie tutaj przyjść po prostu i robić co chcecie? No, chyba tak myślą. Dobra. E, musimy tutaj zbadać teraz balistę. To jest bardzo ważne. E, bo ja mam taką taktykę, że po prostu ja robię balistę i jest ok. Dobra. E, tutaj powinno być w miarę czysto przez jakiś czas. E, no i idzie z tej strony. E, no to wydaje mi się, że oni pójdą bardziej od południa. Dobra. E, ale robimy to, co, to, co robię tutaj zazwyczaj na tym trybie, czyli po prostu wychodzę z gry, żeby, żeby się autosave czytał, e, bo jeśli chodzi o te hordy, to z nimi jest naprawdę duży problem. Ten problem, czemu to jest taki większy, taki duży obszar widzenia? Nie wiem. I mam tutaj Research Rogue. Ja ich zresearchuję, bo oni nam się przydadzą, bo to są jednostki, e, bo to są jednostki zwiadujące, ro, rogi, ro, rogowie, nie wiem jak to, jak to by nazwać.
What you want?
Dobra, tutaj to mamy, tam mamy jednego żołnierzyka, więc nie powinno być aż tak źle. I co ja tutaj zrobię? To zrobię tutaj coś takiego.
Okej. Żeby ci, którzy nas tutaj będą atakować, zaatakowali najpierw te, te barykady. Bo niestety, co jest bardzo słabe w tej grze i co teraz szybko wytłumaczę, tylko zapauzujmy grę, jest to, że po Death Night, czyli po Nocy Śmierci, na terytorium, gdzie nie ma zasięgu naszego światła, czyli tego jaśniejszego, tylko gdzie jest to, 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 to ciemniejsze, e, spawnują się przeciwnicy. I to jest według mnie bardzo słabo zrobione, bo to powinno być tak, że mniej więcej pięć metrów od, od, naszego, od najbliższego zasięgu światła się spawnują. A tutaj to jest tak, że oni się spawnują wszędzie, gdzie jest, gdzie nie ma światła. I to może brzmieć normalnie, ale to jest okropne. To jest absolutnie okropne, nienawidzę tego. Dobra, mamy tutaj jeszcze jakiś przychód Irona. Eee, nie będę jeszcze furii im ulepszać, bo potrzebujemy sobie to najpierw ulepszyć.
Research complete.
On the way.
Dobra, chodźcie tutaj wszyscy, bo chcemy tutaj Cyrusa. Cyrus jest naprawdę mocny, to jest. A, splash damage. Czyli od tego Splintering Shota. Dobra, zobaczmy. No, to zgaduję, że nie przyjdą tędy właśnie. O, żeż ty.
On my way.
O, złoto! Ho, ho, ho! Dobra, Cyrus, bardzo cię proszę, żebyś go tutaj wystrzelał.
Obstacles.
Eee, czy ty sobie dasz radę? Powinniśmy sobie dać z nimi radę, tak mi się wydaje.
For truth and beauty.
E, dobra. Trzeba ćwiczyć, trzeba ćwiczyć stawianie tych, tych barykad.
Together.
Fortyfikacji. Dobra, zniszczyli to.
Our defenses are under attack.
Ale pewnie sobie dać radę musimy. Nie no, dobra, już to zniszczyli. Ale, no kurde. I właśnie o to mówię z tym zapisywaniem, nie? Jeden błąd może doprowadzić, że naprawdę będzie bardzo łatwo przegrać. Tak, zgłosiłem już ten błąd, że ich za dużo się po prostu e, indikatuje, bo to jest prawie pięć kratek, z tego co zauważyłem, pięć albo cztery wokół trafionego celu, więc to jest naprawdę bardzo, bardzo mocne. A więc e, z pewnością to trzeba będzie naprawić. Ale tak jak mówię, nie ma się dzisiaj denerwować. Ostatnio, ostatnio dlatego, że dawno nie grałem w tę grę i zapomniałem jej, jej błędów, ale tym razem już, tym razem już jest okej. Możecie sobie w międzyczasie popatrzeć, jakie gry tutaj sobie gram. Tak, katalog, używam katalogu gier, wiem, że to jest useless, ale już się do tego przyzwyczaiłem, że używam sobie katalogu, katalogów gier na Steamie. Dobra, wczytajmy grę w takim <laughs> razie. Ale to jest cheezowanie, ja wiem. Ale gramy serię, więc e, wytłumaczalne. Dobra. No to lecimy tutaj. Mm. Możemy teraz skorzystać z takiego przywileju, że mamy grę zapauzowaną. Czego nie możemy normalnie użyć, ale ta, ale ta gra się pauzuje e, po wczytaniu gry. Więc ja tutaj postawię na szybko to. Tutaj mamy z jakiegoś dziwnego powodu duży zasięg e, widzenia. Nie wiem czemu. Możliwe, że nie wiem, przez Cyrusa?
We are the reckoning.
Możliwe. Zresztą Cyrus ma bardzo fajne odzywki.
My queen will
No, dobra, dobra. E, postawmy tutaj to food hut, drugi food hut i idźcie tutaj.
Got something for me?
Niestety no Cyrus jest bardzo wolny, to jest jego problem. Ale no, wydaje mi się, że on ma właśnie jakąś... On kuleje bardzo, nie? Widać to. Podpiera się łukiem, jako laską. Ale to jest jedyny bohater, który potrafi na pierwszym, na pierwszym poziomie już. E, nie, na drugim poziomie pokonać e, Wraitha. Dobra. E, czy zbadana? Więc tym razem co spróbuję zrobić, to zwabić ich za pomocą żołnierzyka. Tak, więc to myślę, że powinno się udać. Więc spróbujmy. Uwaga, bo oni są tutaj. No chodźcie, chodźcie, chodźcie. Dobra, jak widzicie, zwabiłem teraz tutaj tylko tego Wraitha.
Research complete.
Więc powinno nam się to udać. Teraz ci dwaj go zaatakują. I tak, jak, jak tego Wraitha pokonamy, to powinno to łatwiej pójść. Dobra. No i pokonany. Wy się teraz cofnijcie, bo tam przerażenie wybucha. Znaczy nakłada przerażenie na wszystkie jednostki. Jest ten rogue.
Together we rise.
A, dobra. Pójdźmy tutaj. I teraz ich tam spróbujemy zaatakować, tylko się cofnijmy może. E, Cyrus niech, niech strzela. Bo ma tam ten splintering shot, który naprawdę wysokie obrażenie zadaje. Dobra. E, H i Y. Tutaj ściany pobudować.
Tracking the target.
Dobra. Strzelamy, strzelamy. Zaraz się cofniemy za te murki, które tam zbudowaliśmy. Dobra, wy się cofnijcie, wy też. E, Cyrus niech pójdzie w tę stronę. E, wy tutaj utrzymać pozycję i strzelamy.
Don't flinch.
Dobra. Tutaj niech ten, to, no tutaj nim trzeba dużo mikromanage'ować, bo e, tym splintering shotem trzeba e, trzeba dużo mikromanage'ować.
Research complete.
Dobra. Wy możecie atakować. I się udało. Jestem z siebie naprawdę całkiem dumny. Jest Rogue. Dobra. E, no to idziemy dalej. Dobra. E, ja co zrobił, to bym zbadał to. Fire and Scones. No i tutaj raczej stąd przyjdą. Tylko najpierw musimy tam oczyścić. Jak widzicie, bardzo często sejwuję, ale ja nie jestem pewny, czy nam się to w ogóle uda zrobić. E, I naprawdę jest, nie jestem tego pewien ani troszeczkę, bo jednak gramy też Rebelią, która ma taki jeden słaby problem, e, który tak, ma taką jedną e, bardzo poważną wadę, że nie ma właśnie kuszniczek. Więc to jest najtrudniejsza frakcja w grze. Oficjalnie, oficjalnie wam to mówię, jest bardzo ciężko nią wygrać. Dobra.
Yes?
Wy raszujcie na niego, ale kurde, nie no. Cyrus to ma naprawdę ogromne obrażenia. Może nie wygląda, może nie wygląda, jakby miał bardzo ogromne obrażenia, ale to są naprawdę duże obrażenia. Dobra. A teraz co robimy, to tutaj stawiamy wieżyczki. Trzy. Dobra. O nie, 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 nie.
Not as quick as I used to
Cholera. Dać sobie sobie radę, zanim to zniszczą?
Dawaj, no proszę cię. Dawaj, dawaj, dawaj. No już nie będę tej gry wczytywać. Chociaż, chociaż, chociaż.
For my queen.
O, tak blisko. Tak blisko już było. Już by się udało to. Ale dobra, hej, na szczęście nas stać na kolejne.
Research complete.
Nie no, czy ty... Czy tam, czy tam naprawdę strzeliłeś właśnie? Dobra. Teraz stawiamy tutaj kolejną wieżyczkę i stawiamy też to. I teraz też pytanie, gdzie to, gdzie oni, którędy będą, nie idą tędy. Idą inną stroną. I właśnie, o co tutaj chodzi? Czekajcie, pokażę wam teraz, jak oni idą. Więc to jest też kolejna rzecz, która według mnie jest totalnie bez sensu. Bo w tym momencie zobaczcie, jak oni idą. Oni idą tutaj, idą tutaj, tutaj, tutaj. I wszędzie tutaj dookoła. Jeszcze dalej dookoła. Idą teraz tutaj i przychodzą stąd. Widzicie, jakie to jest bez sensu czasem? Naprawdę. No ten pathfinding to jest naprawdę jakiś, <laughs> jakiś żart, no ale... No. Przyznajcie, że to, że czegoś takiego się nie da wygrać po prostu. To jest całkowicie niemożliwe do, do wygrania. Bo nie mamy też tego Watchtowera, więc nie mamy jak się dowiedzieć, z którędy oni atakują. I to jest najgorsze. I przy, przy, na ten Watchtower nas nie będzie stać przez najbliższy, do, do, do trzeciej hordy co najmniej. Bo on jest bardzo drogi, a zamiast tego lepiej sobie kupić za to kolejną kuszniczkę. Czy w tym wypadku Huntera. A więc no zdecydowanie dużo błędów ma ta gra. Czy na tym etapie jest warto ją kupywać? Według mnie za to osiemdziesiąt złotych no to niezbyt. No bo jednak gra jest dalej bardzo zabugowana. Sami, sami widzicie, co się tutaj dzieje. No, gra ma naprawdę bardzo dużo błędów. To jest duży problem. A, więc dobra. Budujmy tutaj jakąś obronę, bo oni stąd przyjdą. Dobra. Ja bym tutaj zbudował jakieś dodatkowe domki. Niech będzie. Tutaj powiedzmy. Farm na razie nawet nie trzeba stawiać, a to dlatego, że one produkują tyle samo żarcia co Food Hut. To jest coś, co warto wiedzieć, że farmy produkują tyle samo co Food Hut, tylko mają po prostu większy zasięg. Więc jest taka różnica. No tam pójdziemy po hordzie. Nie ma co się z tym tak śpieszyć. Dobra. E, tutaj stawiamy te wieżyczki. Cyrus tutaj idzie dopiero. I co jest fajnego w, Cyr- w Cyrusie, że damy sobie radę z, z, e, z żegunami, którzy tutaj idą, bo on ma na nich zasięg. Jak widzicie, on ma tutaj... Czekajcie, zobaczmy. Attack range. Range, attack range. A oni mają tutaj ile? trzy, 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 a Cyrus ma siedem.
Research complete.
On ma piętnaście, ale na pewno mam, ma mniejsza ta balista niż, niż Cyrus. Więc się zastanawiam też, jak to działa troszeczkę. Dobra. Niech tutaj postawmy jakieś murki. Drewno więcej potrzeba. To jest tutaj wiadome. Dobra.
Clear a path.
E, więc tak, teraz wyjdziecie tu i zobaczmy.
Idzie chyba czterysta pięćdziesiąt bodajże, z czego właśnie dwóch, e, dwóch żegunów przyjdzie. My się przekonamy, jak to pójdzie. Jak to nam tutaj pójdzie. Jestem tego bardzo ciekawy. Więcej archerów bym na pewno zrobił. E, no i mury. Większe mury tutaj się przydadzą. Dobra, Cyrus. No Cyrus ma więc, ma większy od nich zasięg, ewidentnie. E, więc tak, Cyrus idzie tu. Tutaj też przyjdzie. I łuczniczki tutaj też pójdą. Ja bym tutaj też e, bramę postawił. Że nie głupi pomysł. pięćset siedemdziesiąt dwa, o, to więcej ich idzie. Idzie ich więcej niż, niż szło przed update'em. Więc się przekonamy, jak to będzie. Dobra, a teraz tutaj mury. E, gate i tutaj. Tak, e, no ten gate tutaj trochę bez, bez, bez niepotrzebnie robię, ale tak jak mówię, ja nie robię tych gate'ów w ogóle, jak gram sobie solo, ale nie gram solo teraz, tylko e, gram na YouTube'a. Więc żeby e, się to jakoś w miarę przyjemnie oglądało, no to coś takiego robimy. Tutaj bym podesłał łucz-, łuczniczkę na pewno i postawię tutaj, e, kratkę jednej barykady. Dobra, no i tutaj idą jak nic. E, powinni, powinni tam przyjść. Więc zobaczmy, no nie no, raczej przyjdą na pewno tutaj. E, raczej, raczej nigdzie indziej nie mają gdzie przyjść. Przede wszystkim. Dobra. E, za ten czas, kiedy tutaj sobie tak walczymy, no to możemy oczywiście gospodarkę jeszcze dalej rozwijać. Okej, idą. Idą. Jeden z pałą, drugi z dzidą. Chociaż tutaj jest ich zdecydowanie więcej niż jeden z pałą, drugi z dzidą. Ustawmy na najmocniejszych, żeby targetowali. I wszystkie łuczniczki tutaj zapakujmy, żeby sobie tutaj dali radę. I tak, Cyrus od razu zaatakuje Diego. Właśnie. Widzicie, więc Cyrus... Uuu. Użyliśmy teraz tej, tej jego umiejki Caltropsy, czyli te, czyli te pułapki na ziemi. I to jest naprawdę mocne. Dobra. pięćdziesiąt sekund ma e, e, refresha, czyli refreshuje się pięćdziesiąt sekund, ale i tak bardzo dobre.
Research complete.
Bardzo mi się podoba. Dobra. Damy sobie radę, jeszcze tylko dwustu ich jest. Dobra, więc teraz e, wkraczają ci tutaj koledzy. E, wieżyczki też mogą tankować, więc to jest też fajne. E, Cyrus niech atakuje tego tutaj, bo ma ten sprinting shot, więc to jest naprawdę fajna umiejka. Bo to bardzo duże obrażenie zadaje. Ale no właśnie, to jest oczywiste, prawda, że Cyrus ma mniejsze obrażenia. E, dobra, wycofajmy się tutaj.
Our defenses are under attack.
E, nie, nie, panowie, wy atakujecie. Dobra. E, bo wieżyczki tankują. Wieżyczki nam tutaj wytankują bez problemu. Co prawda zniszczą nam tutaj to, ale... E, Caltropsy używamy. No i proszę bardzo. I poumierali wszyscy.
Target.
I udało nam się. Udało nam się przetrwać kolejną noc śmierci. A tak właściwie to pierwszą noc śmierci. Dobra. E, więc bardzo fajne są te Caltropsy. Mamy tutaj Rogue'a. Rogue Royale. E, chyba, czy mam tutaj mm, aktywkę.
Tak, tak, czyli dwieście procent więcej obrażeń zadaje następny atak. Dobra, zostało tam gdzieś jeszcze jakieś dwóch przyjemniaczków. E, nie wiem, co z nimi zrobić. Mamy w sumie odblokowany już Light Tower, więc spróbujmy postawić. I y, bazar też zresearchujmy. No i idziemy w tę stronę. Podnosimy tutaj też tego rogue'a, ma-, jest bardzo szybki, zapewne. Eee, wezmę to, bo to jest naprawdę fajne. E, i to, i to jak działa. E, kiedy to pierwszy raz zobaczyłem, to myślałem, że w pełni się leczą, kiedy, e, kiedy ściągają przerażenie, co jest trochę bez-, useless, ale oni się w pełni leczą, jeśli są przerażeni, kiedy zostają przerażeni, więc to jest naprawdę mocne.
Our defenses are under attack.
O, o, to, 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 to. Właśnie o tym mówię. Właśnie o tym do cholery mówię. Widzicie? Zespawnowali się tutaj. I tutaj też. Dobra. Ale co ja bym zrobił, to bym Ignite'a tutaj sobie zresearchował. Tutaj. Więc potrzebujemy trochę żołnierzy. No bo oni nam rozwalą ten, to żelazo. Więc ja je po prostu tutaj zeskrapuję. Bo dostaniemy za to, e, pieniądze z powrotem. Więc tak, Cyrus, Cyrusa tam nie będę już... A dobra, już go tam zataszyłem. No to niech tam już idzie. On jest bardzo wolny. Więc lepiej, żeby tam już szedł. E, dobra, czy coś się pozmieniało? Nie, nic się nie pozmieniało. Nie no, kurde, nie, nie ty Cyrus, chodź tu. Dobra. E, i tak, tutaj mam tego rogue'a, więc zobaczmy. I jak widzicie, ona jest teraz niewidzialna.
Knives out.
Dobra, ciekawe. Czyli możemy sobie nią tutaj poskutować, z tego co widzę. A ona jest, e, tak przez krótki czas bym powiedział niewidzialna. Tam jeszcze przez chwilę tylko będzie niewidzialna, no i właśnie.
Research complete.
Ale niezła jest. Naprawdę jest niezła, niezła, no, bo to jest kobieta. Przynajmniej po głosie można się tego domyślić, że to jest kobieta.
Archer ready.
Dobra, pikinierów też robimy, bo pikinierzy, e, penetrują pancerz. I mamy trzy dni, żeby się przygotować do następnej hordy. Przez te trzy dni musimy odpowiednio rozwinąć, e, gospodarkę. Ja tutaj rozwalę dwie wieżyczki, żeby mieć z tego jakieś dodatkowe, e, surowce. I zobaczmy, jak sobie, jak sobie ty poradzisz. Ej, ona jest naprawdę dobra. Ona ich one-shotuje. I do tego hajs za to dostajemy. Dostajemy hajs za każde zabójstwo rogiem. To jest świetna, to jest naprawdę fajny pomysł, wiecie? Ze strony autorów według mnie to, to oni, na pewno, oni naprawdę projektując to zrobili naprawdę świetną robotę. E, bo to jest faktycznie coś, co, e, co daje ci jakiś profit z tego, prawda? Daje ci profit z grania rogiem, czy ogólnie z używania roga do gry.
Just in time.
Więc to jest naprawdę fajne. Dobra, zróbmy tutaj jakiś fishing port. Tutaj może trzydzieści jeden. Bardzo dobra liczba jedzenia i jeszcze tam będziemy złoto dostawać. Nie, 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 kolego. Cyrus, chodź tu. Tak, więc te caltropsy są naprawdę niezłe.
Research complete.
E, więc on jest taki trochę hunterem, bym powiedział, czyli tą specjalną jednostką. Widzicie, tutaj jest hunter. Więc fajna rzecz. Ja oczywiście zapisuję grę autosave'em, można powiedzieć, że taki quick save. <laughs> Chociaż to nie jest quick save, bo wychodzimy z gry, więc można powiedzieć, że to jest zwykły save, a, a ten save, który mamy, to jest quick save. Dobra.
E, czy możecie włączyć? O, dziękuję. Paski życia. Tam jest złoto, więc na pewno bym chciał wziąć. I widzicie, zrespawnowali się tutaj. Więc nic dobrego. I tutaj dwadzieścia pięć jedzenia, poproszę. Fajna rzecz. Zawsze się przydaje. No to tam robimy naszą główną drużynę, bo tam już i tak ich podeślemy. Będzie, będzie się tutaj łatwo walczyło z tym Wraithem. Jako że Cyrus ma teraz trzeci poziom, no to mamy te caltropsy, które naprawdę są mocne. I Cyrusa ustawię na atakowanie najmocniejszego przeciwnika. O, to się myślę przyda. Dobra. No to tutaj troszeczkę widzimy, ale ja bym ich tam na razie stamtąd nie ruszał jakoś zbytnio. E, dobra. Postawmy tutaj może bazar, nie stać nas. No i to jest problem. Strzel tam w niego Cyrus. E, dadzą sobie radę tutaj raczej. Dobra, Cyrus tam w nich strzeli. Nie będą używać caltropsów. Nie ma co. Wszyscy sfokusujcie Wraitha, żeby on nie zadał jakichś zbyt dużych obrażeń. Dobra, cholera i teraz przerażenie na nich nałożył.
Ready to lead.
Dobra. E, no to wy się cofnijcie tutaj pod bazę na szybko, tylko Cyrus tutaj zostanie, bo Cyrus nie może zostać przerażony, bohaterzy nie mogą zostać przerażeni ogólnie. Więc teraz tak, ja bym ulepszył wszystkie domki, bo nam się przyda więcej złota. E, I tak, jeśli chodzi o drewno, tutaj. Nie, no Cyrus jest naprawdę dobry. Naprawdę go, go lubię. E, bo jako że on atakuje zasięgowo, to jest to naprawdę świetna rzecz. Czy ty znowu tam strzelasz w kogoś? No faktycznie. No tamci tam są trochę niebezpieczni, ale chyba sobie z nimi damy radę. Tak mi się wydaje. Dobra, wy możecie tutaj wracać. E, no dobra. Wyślimy tutaj tego rogue'a. Poradzi sobie tam raczej z nim. A nawet niech aktywuje sobie sneaka. Tak będę to nazywać stealthem po prostu.
Upgrade complete.
No i plus hajs. Dobra, to wracaj tam teraz, e, bo tutaj trzeba by to trochę wzmocnić. Wytrenujmy jeszcze jednego rogue'a. Przyda nam się. Naprawdę jest niezły. Naprawdę go lubię. Dobra, mamy tej Furię dwa, więc wezmę też. No wezmę animację do tego, znaczy nie animację, obrazki. Dobra, no to tam się nie ruszamy na razie w ogóle. E, tak, jako że mamy to żelazo już tutaj od samego początku, e, no to będziemy mieli bonus, bo więcej żelaza już będziemy mieli.
Research.
Więc ruszamy tutaj. Ja bym tego Wraitha bardzo bym chciał zdjąć. Bardzo, bardzo chciałbym zdjąć. Dobra, ja się to już przygotuję na przyszłość. E, wy się tutaj może cofnijcie, co?
Our buildings are under attack.
I'm going. I'm going.
Dobra. Uważajcie tutaj, dobra, panowie? Dajcie sobie radę. Kto jak nie wy. Tylko może się tutaj, tutaj cofnij troszeczkę.
Adventure awaits.
Dobra, niestety pancerz im zbili, co jest całkiem słabe. Dobra, tutaj stawiamy. Nie, no tam Cyrus sobie tutaj z nimi da. Ich jest za mało, żeby sobie tutaj z nimi nie dał rady. O, tylko tam musimy sobie kogoś podesłać. Eee, może cofnijcie się wszyscy tutaj i tutaj utrzymać pozycję, żeby się tutaj dało, żeby się tutaj to jakoś udało. Dobra, on ich zaatakuje i już tutaj będzie siedzieć. Myślę, na razie ich ustawmy jako naszą grupę. Zrobimy więcej łuczniczek. E, no i co? Może Refine Workshop, chociaż brakuje nam kamienia. Ale złoto jest w tym momencie raczej ważniejsze. Chociaż w sumie... O! Yy, Cyrus ma poziom czwarty. Super. Naprawdę świetnie. Ma teraz snajpa. A, i to tak działa.
And steady.
Dobra. E, no to wy podejdźcie tutaj wszyscy, bardzo bym was poprosił.
Tak, wy jesteście pod dwójeczką.
Eager and willing.
Zaznaczę ich jeszcze raz na wszelki wypadek. No tego snajpa to ja bym tutaj sobie zachował. No, e, dobra.
Archer ready.
Wy też atakujecie najmocniejszego, panowie. Mm. No i tak, e, ulepszymy domki. Jeszcze raz. No jak mamy to złoto, to zsieczymy to, to. E, I dostaliśmy też więcej kamienia, ale potrzebujemy go jeszcze trochę. A do tego, do bazaru też pięćdziesiąt. Dobra, ale chyba nam się tutaj uda w miarę to wyczyścić.
Don't flinch.
Nie no, ale naprawdę ten Cyrus jest, jest niezły. E, przede wszystkim co mi się w nim podoba, jak widzicie, on bardzo szybko leveluje, bo zadaje bardzo wysokie obrażenia. E, po drugie, właśnie ten, ten no tak zasięgowy, ale już dużo o tym mówiłem, więc się, się z tego powstrzymam. E, Caltropsy. To jest pierwszy bohater, który jest naprawdę bardzo nastawiony na obronę. E, bo Ed, jednak wszyscy ci bohaterzy, którzy jak dotąd byli, oni są, oni są ofensywni, ale Cyrus tutaj ewidentnie jest defensywny. E, bo tak, no po pierwsze ma... E, on, on atakuje zasięgowo, prawda? Po drugie ma tę umiejętność Caltropsy, czyli e, może się bronić i ma jeszcze ten volley, nie? Czyli i wszystkie te umiejętności można użyć za murów. To jest ważne, bo, e, bo on jest bardzo dobry i to jest, to jest myślę, do, to jest myślę dobry trade za e, kuszniczki, jeśli chodzi o rebelię. Bo on, bo on będzie naprawdę wysokie obrażenia zadawać, prawda? I on ma też bardzo też wysoki zasięg, a on nie może wejść do wieżyczek, nie? Więc to jest też taka rekompensata za, za, za kuszniczki. No a też mamy tych hunterów i te caltropsy, tak jak mówię, one są też pod, podebrane troszeczkę od hunterów, bo oni też mają tę specjalną umiejętność i też to się chyba nazywa caltropsy, ale działa podobnie, działa bardzo podobnie, e, więc bardzo fajny ten bohater. Jeśli chodzi o moje wrażenie, to twórcy zrobili bardzo dobrą robotę. E, Jest dalej zabugowana gra, ale, ale to jest do zrobienia, prawda? Wystarczy po prostu czekać na patch osiem kropka dziewięć, to jest chyba już nawet wersja dziewięć zero. Zobaczmy. A nie, to jest wersja zero kropka osiem kropka trzy. No więc e, jest bardzo fajne według mnie. Cyrus jest bardzo dobrze wykonany, e, więc moim zdaniem naprawdę, naprawdę warto, jeśli, jeśli, jeśli macie tę grę, e, ale jeszcze jej nie graliście, to warto do niej wrócić. E, a jeśli jej jeszcze nie macie, to myślę, że jednak lepiej z tym kupnem poczekać, aż wyjdzie patch z, popra- z poprawkami błędów. A to, a to nie wiem, ostatnio to, działa, to, to trwało trochę długo, zero kropka osiem kropka jeden, e, więc e, jednak dalej warto. Nawet pomimo tego, że to może trochę potrwać, bo wiadomo, trzeba pozbierać wszystkie te błędy i je naprawić. Ale ja mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. Jeśli tak, to byłbym bardzo miły, gdybyście zostawili łapeczkę w górę oraz jeśli podobały wam się moje filmy, gdybyście nie zostawili subskrypcję, też było super. Jeśli chcecie więcej Age of Darkness, no to oczywiście możecie napisać w komentarzu, a ja się będę z wami żegnać. Życzę wam miłego dnia i pa pa.